Witamy serdecznie. Jesteśmy e, dzisiaj na boisku w Lubiatowie. Po e, przerwie w rozgrywkach e, dzisiaj będzie rozgrywana trzecia runda Legnickiej B-klasy. Podejmujemy u siebie na boisku dzisiaj zespół Iskry Jerzmanice Zdrój. E, Miejmy nadzieję, że wszystko się na nas pomyślnie. Ze mną Bartek Iskra.
Witam.
Bartek, e, pytanie do Ciebie. E, Jesteś, masz ciężką kontuzję. No niestety teraz nie możesz grać w tym momencie, nie możesz pomóc zespołowi.
Niestety.
Jak to, jak to teraz odbierasz z tej drugiej strony barykady, jako kibic, który obserwuje zmagania kolegów spoza linii bocznej?
No jak, no będę kibicował, wspierał naszą drużynę wszędzie, zawsze. Będę jeździł na każdy mecz i bo to wiadomo, zawsze nie będę z nimi, bo to jednak szkoda, że nie będę grał, bo ta kontuzja niestety mnie dobiła sama siebie, bo lubię grać. Kolegów też lubię wspierać tutaj i będę, jak będzie nawet taka potrzeba, że ludzi nie będzie do gry, koledzy mnie wezwą, będę grał nawet jak mam być na drugi dzień połamany.
Super. E, Bartek, jesteś kapitanem, do tej pory byłeś kapitanem zespołu, jesteś e, ważną <clears throat> postacią e, w tej drużynie, nie ma co ukrywać. E, powiedz mi, jak ty postrzegasz e, teraz obecne działania klubu i potencjał w zespole, który teraz jest?
No, potencjał u nas jest wysoki i to tylko mierzymy klasę, bo innego wyjścia nie mamy, bo to tamte reszta drużyny jest słaba, no. Nie, nie okazujmy się, że któryś nas tam wyprzedzi, nie?
Okay. Bartek, e, jeżeli twoja kontuzja utrzyma się w perspektywie czasu jeszcze przez jakiś okres, e, jak widzisz swoją rolę teraz w zespole w tym momencie, kiedy jesteś kontuzjowany?
Jaką rolę? No będę pomagał drużynie swojej, no tak jak tylko potrafię, nie?
Okej. To teraz już na koniec, Bartek, jaki wynik dzisiaj typujesz?
trzy zero dla nas.
trzy zero. Bartek, bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Dziękuję.
Bartek, my jako drużyna życzymy Ci naprawdę szybkiego powrotu do zdrowia, do nas, na boisko.
Dziękuję.
Chcemy, żebyś wiedział, że wszyscy tutaj na Ciebie czekamy i jesteś naprawdę bardzo wartościową i cenioną postacią w zespole.
Dziękuję. Ja będę robił wszystko, żeby wyleczyć tam i zagrać jeszcze raz tutaj.
Super. Wspierajcie nas, kibicujcie nam, sprawdzajcie wyniki.